Na ten teren. No to bardzo ładnie wygląda. O, jest i domek. No okej. O, nie! Serio. No, jestem z powrotem. <laughs> Taki mały fail. Właśnie. Pomiędzy odcinkami naprawdę wydarzyło się sporo. Mam małą farmę wełny, trzciny. No i tak, tutaj taką budowlę i jeszcze jedną budowlę też nieskończoną w podziemiach. Ta jest nieskończona oczywiście, bo jak inaczej. Tutaj będzie coś w rodzaju obserwatorium albo jakiegoś takiego punktu naukowego. Nie wiem, jak to nazwać. Super, pewnie. No bosko. Klaty nie ma. Już wcześniej straciłem, już dwa razy spadłem stąd, czy nawet trzy. Tam na razie nic nie ma. Sobie tutaj ustawię. Czy tak? Nie, to tutaj, tak, o tak, okej. No i żarcie tutaj. No i jest wszystko. A to w tym odcinku postanowiłem do końca ulepszyć swoje itemki. A, właśnie, nie wiem, nie wiecie, o czym mówię zapewne, więc patrzcie. Zrobiłem tutaj taki tunel. Nie wiem, czy wam go pokazywałem. Tutaj są te, więc już urosły. Idą, idą. No i teraz czekamy na odpowiednie rzeczy. O, leci, leci. Już? Trochę mało. O, trudno. No i sadzimy. A jeszcze zamierzam zrobić trochę inną farmę, ale to jest tylko taka tymczasowa.
Okej. Tutaj dalej mamy przepalarnię. No nie, serio. Mamy tutaj przepalarnię oraz magazyn. Tak, magazyn. W dzisiejszym odcinku chciałbym trochę dokończyć tą wieżę, którą wam pokazywałem. O, i tam dalej jest bardzo ładny tunel, zaraz wam go pokażę. Tak. A na dole jest coś z wełny. A co to wam na razie nie pokażę? Nie no, wezmę sobie jakiś napierśnik. Jakiś napierśnik. Okej, taki dostałem od zombiaka. Czy tam szkieleta? Nie pamiętam. No tak. Nawet całkiem fajnie wygląda to laboratorium, takie, nie wiem, obserwatorium. No, ale jeszcze tutaj dookoła tej wieży zrobię taką spiralę fajną. I na tą wieżę się będzie wjeżdżało wagonikiem. Tak. A wagonik będzie tutaj. Tutaj będzie stacja i tak będzie się wjeżdżać. Tak tutaj. Tylko tutaj. Przód, tył, a tu będzie woda. Żeby można było sobie skoczyć. A że ja mam ograniczony czas na nakręcenie filmiku, widzimy się, jak już będę na górze. No okej, jestem na górze. Jak widzieliście, już spadłem z tej wieży. Po raz kolejny. <laughs> Oczywiście nie wiem dlaczego. Tą wieżę jeszcze zaokrąglę, bo mi się za bardzo nie podoba, kiedy jest taka kwadratowa. Tam też coś chyba zbuduję. Już wymyśliłem. Zbudujemy coś takiego. I tak. Tutaj sobie zaznaczyłem, jak to ma wyglądać. Jest bardzo fajnie. A mam nadzieję, że będzie fajny efekt. No i tak. Tak, tak. To jest... Tak dobrze robię. Teraz tak, tak i tak. I tak. A jak mamy tak teraz raz, dwa. Tak, tak, tak. Oj.
No tak ma być. Tutaj. Tak, teraz to tu. I tak do końca trzeba będzie robić. Mam nadzieję, że efekt będzie fajny. <clears throat> Trudne będzie usuwanie dirta, mi się wydaje. To jest już. Czy jeszcze? To jest już. Raz, dwa, trzy. Raz. Raz. Dwa. Trzy. To wygląda bardzo fajnie. Hej. Teraz sobie myślę, że zbuduję drugie, no takie drugie, tylko że dokładnie po drugiej stronie. Czyli że na tym, tylko że po drugiej stronie. No więc już widzicie, jak ja to budowałem, więc prawda, nie będę nagrywał, kiedy będę budował.
No patrzcie, nawet to fajnie wygląda, bardzo fajnie. Tylko gdyby to jeszcze było, ta wieża była zaokrąglona i ze szkła, byłaby boska. Naprawdę to byłoby naprawdę takie dopełnienie ideału. Ja to naprawdę zrobię. Już w następnym odcinku będzie naprawione. Tak, będzie na pewno. Deszczyk się rozpadł. Straciłem całą zbrojkę. Ale trudno. Efekt uważam, że jest bardzo fajny, tylko nie podoba mi się ten słup. Tego słupu tutaj nie będzie. Na pewno. Ja to już obiecuję. To są resztki, które pozostały z moich itemków. Mam nadzieję, że trochę szkła zostało, bo mi się przyda.
O, jakieś zostały. 5 szkła. O, dwa staki. Wydawało mi się, że to były jakieś budki. Nie. A są. A, mam budki. Jestem pro. A teraz zostało nam trochę czasu do końca filmiku, więc... Aha, więc postanowiłem się ponaparzać z innymi potworami. Chociaż wątpię, by mi się udało, a będę ich bił na łapkę. Trudno. Mam żarcie. Jest dobrze. Deszczyk lesie, deszczyk pada, deszczyk pada, siabadaba, siabadaba. Co, o, są. Creeper, zombie, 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 creeper, creeper. No nie. Puf, a gdzie ty jesteś? Diablo 1. A, spadł. A, raz się żyje. Siema, na razie i cześć.